Cześć. Dzisiaj kolejne wyjście do lasu. Jak może widzieliście na kanale, ostatnio znalazłem wieniec i od tego czasu tak naprawdę nie było mnie w lesie. Dużo pracy, obowiązków, no ale przyszła piękna sobota i udało się wyskoczyć na chwilę. No i słuchajcie, nie uwierzycie, ale kolejna znajda tej jesieni. Będzie kolejny zrzut. I już go widzę. Jeszcze nie podchodziłem, ale tak go zobaczyłem. No dobra, zobaczymy, co to jest. Na pewno nie jest to nic dużego. Szwagier gdzieś tam po lesie u góry biega. Kolega drugi też, Piotrek. Także dzisiaj wypad w trzy osoby, ale chodzimy sobie cichutko z aparatami. No i jeszcze trafił się zrzucik. No dobra. Szwagier do mnie dzwonił, bo chciałem mu się pochwalić, ale nie odbierał. I dlatego przerwało nagrywanie. Ale już go widzę. O. Dobra, to zobaczmy, jak wygląda. No i jeszcze lepszy dzień. Pozdrawiam, cześć.